Witam Was, kochani. Dziś zrobimy danie, które jest wegetariańskie, ale i wkomponuje się doskonale w nasz stół wigilijny. Zrobimy zupkę grzybową. Zupkę grzybową będziemy potrzebować do tego oczywiście 50 gram grzybków suszonych, a 3-4 marchewki. Ja dałem takie 3 średnie marchewki. Tutaj mamy pietruszkę, jedną sztukę i 1/4 selera. Por, kilka ziarek pieprzu czarnego, ziele angielskie, liść laurowy. Tak, kilka listków, kilka kulek ziela. I będziemy potrzebować co? Zakwas z kapusty kiszonej. Ja mam tutaj swoją kapustkę kiszoną, ale od czego zaczniemy? Ja nastawiłem już wodę. Nastawiłem wodę tutaj, ona się zaczęła gotować. To wrzucimy warzywka, niech one się gotują. Wrzucimy warzywka, trochę zmniejszę. Teraz sparzymy grzybki. 50 gram grzybków suszonych zalewamy wrzątkiem i na kilka minut po prostu odstawiamy, żeby to się ładnie sparzyło. Pod przykryciem. Proszę, pod przykryciem. Niech to się doskonale ładnie sparzy. Do zupki dorzucamy ziele angielskie, pieprz. Nie solimy. Pamiętajcie, nie solimy zupy grzybowej. Solimy na sam koniec, dlatego że zakwas z kapusty ma już swoją sól, żeby tego nie przesolić. O, tutaj te składniki już mam. Teraz odsączamy zakwas z kapusty, proszę. Tu widać ile, ja nie dawałem tutaj nic wody, to po prostu wyszło samo z kapustki. Sama esencja to jest. I tak na 3 litry wody musicie sami zobaczyć, żeby zupa nie była za kwaśna. Ja daję z mojej kapusty litr zakwasu. Tak, wszystko się gotuje. Wywar mamy... Wywar się gotuje. Zakwas tutaj mamy, zakwas dajemy później, ja powiem kiedy. Teraz tylko przygotujemy jeszcze por. Trzeba po prostu przeciąć. Damy tutaj, wypłuczemy w wodzie, umyjemy go. Pamiętaj, że to jest korzeń. To było w ziemi, więc to trzeba umyć dobrze. Dajemy teraz do zupki.
I niech to się chwilę pogotuje. Grzybki mamy, zobaczcie, ładnie sparzone. Teraz trzeba je dobrze wypłukać, dobrze obmyć, tak? I dołożymy do zupki. Tak, damy te grzybki tu na sitko. Wypłuczmy to. Pamiętaj, że grzybki rosną w lesie, więc naprawdę po ususzeniu trzeba je dobrze, dobrze umyć. I dokładamy grzybki do zupki. I teraz to musi się gotować jakieś pół godziny. Jakieś 30 minut się razem wszystko wygotuje i powiem, co dalej. Zobaczcie, grzybki tutaj już mamy miękkie. One już ładnie się ugotowały. Warzywka też. Teraz jest czas, żeby dolać zakwas z kapusty. Tak jak mówiłem, na 3 litry wody tu mam około litra zakwasu. Zaznaczam, ten zakwas jest z mojej kapustki, więc nie jest ani z octem, ani nie jest słone za mocno, mocno, taki jest akurat. Ty musisz uważać, jak będzie bardzo mocno kwaśny zakwas, bo kapustę kupiłeś, to musisz, no może troszeczkę mniej, żeby nie była za kwaśna.
Po prostu kilka razy wlewać i testować, nie?
Tak, dolewać po trochu. No, tutaj mamy naprawdę świetnie. Teraz musimy to przegotować. To potrwa jakieś 5 do 10 minut i spotykamy się za jakieś 10 minut. Tak, zupka dochodzi. Teraz wykończymy. Kochani, zrobimy tak. Zrobimy małą zawiesinę, taką bardzo delikatną. Jakieś 100 ml damy wody, 2 łyżki mąki, normalnej pszennej mąki i zrobimy taką lekką zawiesinę, żeby ta zupka, no ja lubię taką rosołową, no ale to jest wegetariańska, to nie jest na porcjach rosołowych, więc ta zawiesina na śmietanie będzie potrzebna. Teraz damy troszeczkę tej zupki tutaj. Zobacz, tak, dwie takie łyżki. Wymieszamy jeszcze. I teraz damy śmietanę do tego. Ja daję 30% taką kremówkę, a ty możesz dać, no obojętnie w sumie. Ale najlepsza jest taka właśnie.
O. To jest 200 ml ta śmietana. Opakowanie. I teraz dodajemy do zupy, mieszając. Tak, żeby to się nie zważyło. I troszkę podkręcimy teraz, żeby to zupka nam się przegotowała i mamy gotową zupkę. Możemy tą zupę podawać z ziemniakami, możemy ją podawać z makaronem, z kluskami ziemniaczanymi, jak chcesz. Tak, zobaczmy, jak to smakuje. Kochani, ona dla mnie jest idealna w tym momencie. Ty możesz sobie dodać, nie dawałem tu ani grama soli. Ani grama soli, ani pieprz, tylko ziarnisty, ziele angielskie, liść laurowy i żadnych innych przypraw. Po prostu zakwas z kapusty zrobił swoje. Naprawdę jest świetna zupka. Ty możesz dać pieprzu, możesz dać Maggi, co chcesz. Dla mnie ta zupa jest idealna. Jest wegetariańska, nadaje się na stół wigilijny i tak jak mówiłem, ziemniaczki, albo makaron, albo kluski ziemniaczane. Pamiętaj, jak Ci to smakuje i podoba Ci się to, co tutaj widzisz na moim kanale, zasubskrybuj, będziesz na bieżąco, będziemy robić następne dania wigilijne, dlatego że mamy grudzień, więc te dania wigilijne są bardzo potrzebne, żeby pokazać. Ja życzę smacznego i do zobaczenia na następnym filmie.